Oj, jakoś słabo zaczął nam się ten dwa tysiące piętnasty rok. Niby wszystko zapowiadało się ekstra, niby plan dopięty był na ostatni guzik, a tu jak grom z jasnego nieba pecetowe G T A pięć nagle znika ze styczniowych premier, zaliczając dwumiesięczne opóźnienie. Na domiar złego nieco później przez sieć przetacza się drama związana z pierwszym zamkniętym pokazem Wiedźmina trzy, jego poziomem grafiki, błędami i widocznymi spadkami animacji. No cóż, miejmy nadzieję, że najgorsze wieści już za nami i teraz będzie już tylko lepiej. Najbliższych kilka tygodni powinno wprowadzić Was w dobry nastrój, bo wreszcie coś w temacie długo oczekiwanych hitów zaczyna się ruszać. Zresztą sami zobaczcie, co na nas czeka. No dobra, znowu zaliczamy dość słaby start. Tym bardziej, że o tym tytule wspominaliśmy już we wrześniu ubiegłego roku. Tym razem jednak jego lutowa premiera to już potwierdzona i oficjalna informacja. Jeśli szukacie czegoś klimatycznego, ten nietypowy miks przygodówki, strategii i er pe gie powinien Wam przypasować. O ile ostatniego roku nie spędziliście na wykopkach w Bangladeszu albo na medytacjach w zabitej dechami mieścinie w Nepalu, wiecie już zapewne sporo o nowej grze twórców sławnego Left four Dead. Szczególnie, że głośnej, asymetrycznej rozgrywki czterech na jednego dano nam już posmakować podczas jej beta testów. Potencjał w Evolve drzemie więc spory. Pytanie, czy w całości uda się go wykorzystać. Postawić sobie obok tytułu gry oznaczenie X X L jest łatwo, ale dopisek ten zobowiązuje. Na szczęście tutaj pojawił się on nieprzypadkowo, bo w kolejnej odsłonie tej uznanej już serii wirtualnego burmistrza to właśnie na element skali postawiono największy nacisk. Popatrzcie tylko, jak wielka i zróżnicowana może być teraz wasza metropolia.
Można śmiać się z Nintendo, ich polityki i dziecinnie wyglądających gier, ale firma cały czas utrzymuje się na rynku i całkiem nieźle sobie radzi. Bezsprzecznym źródłem ich sukcesu jest znany wszystkim przenośnik trzy D S i jego powiększony brat. Nie jest chyba wielkim zaskoczeniem, że japoński gigant postanowił odświeżyć, a właściwie mocno podrasować obie konsolki. Nowe ich wersje swoją premierę zaliczą właśnie w lutym. Czekamy z niecierpliwością. Debiut nowych konsol to z pewnością spore wydarzenie. W tym przypadku jednak przyćmi je zapewne premiera tej, zdawałoby się niepozornej gry. Tfu, co ja gadam, żadnej tam niepozornej. Toż to remake legendy nad legendami, jednej z najlepszych gier wszechczasów. Czy coś w ogóle byłoby w stanie z tym konkurować? Fani trzy D S a oszaleją chyba ze szczęścia. Dawno nie czekało ich tyle emocji i to w jednym dniu. Nowe konsole, odświeżona edycja fantastycznej maski Majory, a teraz jeszcze to. Dopakowana wersja czwartego Monster Huntera. A mówi się, że trzynastka jest pechowa. Chyba nie dla Nintendo. Szybkie, terenowe i hałaśliwe. Oto wprost idealne podsumowanie oglądanych wyścigów. Od czasu ich konsolowej premiery minęło co prawda kilka miesięcy, ale na pecetach starcie motocykli crossowych i quadów to widok raczej nieczęsty. Nie mogliśmy więc choćby nie wspomnieć o tej premierze. Dobra, obejrzane, zaliczone. Lecimy dalej. No i tego mi było trzeba. Co tam trzy D S-y, Zeldy czy Wiedźminy? Przy symulatorze życia Rysia to wszystko pikuś. Tak odkrywczy pomysł mógł zrodzić się tylko w tęgich głowach ludzi, którzy wcześniej bohaterem pierwszej części swojej gry uczynili borsuka. Losy Rysia są chyba jednak nieco bardziej pasjonujące. No bo nudniejsze przecież być nie mogą, prawda? Kolejna część słynnej już serii Total War była tylko kwestią czasu. Jedynym pytaniem jak zawsze pozostawała epoka historyczna, z którą przyjdzie nam się zmierzyć. Tym razem padło na Bicz Boży, czyli Huna Attylę. Panie i panowie z Creative Assembly, tylko prosimy, zróbcie to teraz bez wtopy i żadnych beta testów na żywym organizmie.
Resident Evil? Kolejna legendarna już seria, która ostatnio miewa wzloty i upadki. Zawsze jednak twardo stoi przy niej oddana rzesza fanów. Teraz ich poświęcenie może być wystawione na lekką próbę, bo choć kontynuacja Revelations zapowiada się całkiem nieźle, to fakt wydania gry w formie epizodów nie wszystkim przypadnie do gustu.
No, I don't believe it. There's no way she's...
Na szczęście u nas gra pojawi się po bożemu w pięknym, krzykliwym pudełeczku, ze wszystkimi epizodami w komplecie. Szkoda tylko, że dopiero w marcu.
Shit! What the hell is that thing? This island is completely crazy. Where's Moira?
Czekajcie, czekajcie, która to już odsłona piątej części Dead or Alive? Bo trochę straciłem rachubę. A, okej, niby ostateczna z wszystkimi dodatkami, strojami, postaciami, wielopoziomowymi arenami. Fani będą zapewne zachwyceni. Nie oszukujmy się jednak, większość z nas pamięta tę serię tylko ze względu na dość specyficzne widoki. I nie, nie chodzi tu o pejzaże.
The Archmage?
W dobie upraszczania wszystkiego, co tylko możliwe, widok klasycznej przygodówki point and click może być dla niektórych sporym szokiem.
Murdered? By Wilbur Weathervane?
Tym większe brawa dla twórców, że odważyli się po raz kolejny zresztą uraczyć nas tak ciekawą produkcją.
I don't believe a word of it. Someone's responsible for this epidemic and someone wants to hurt our friends. Away to Seastone.
Idę o zakład, że niewielu z was słyszało o tym tytule. Tymczasem jego twórcy majstrowali wcześniej przy Dune dwa, serii Command and Conquer i lekko zapomnianym Star Wars Empire at War.
But none so relentless as these monsters who would see us wiped from existence.
Jeśli to za mało na rekomendacje, to co powiecie na powrót do najlepszych tradycji strategii czasu rzeczywistego? Dlatego zalecamy baczną obserwację półek sklepowych, bo niezła okazja na świetną rozgrywkę może wam przejść koło nosa.
We call them monsters because among the countless planets we have discovered, this species is by far the most ruthless. We set out to chart the stars, to seek out intelligent life.
Pierwszy z planowanych na ten rok diamentów PlayStation cztery uwiedzie nas z pewnością mrocznym, steampunkowym klimatem, alternatywną wersją wiktoriańskiego Londynu i doskonałą oprawą audiowizualną.
You really believe the rebels are collaborating with the Heart?
Czy jednak sama rozgrywka okaże się równie kusząca? Tego dowiemy się dopiero po premierze.
We need to unravel this without
I mocno trzymamy za to kciuki.
Incoming! Stop for a pint, did you?
Gray, where are you going?
To finish what we started.
This is no time for vengeance! Come to your senses!
A oto i kolejny maruder. Ta dość osobliwa odsłona serii Halo pierwotnie miała bowiem ukazać się w grudniu zeszłego roku. Dlaczego się nie pojawiła? Być może was zaskoczę. Wcale nie ze względu na chęć do szlifowania gry czy usunięcia za późno zauważonych błędów. Powodem poślizgu okazały się problemy z zupełnie innego tytułu. Zestawu wspominkowego Master Chief Collection. To chyba pierwszy taki przypadek. A może jednak nie? Odświeżony, rocznicowy Oddworld potrzebował aż pół roku, by po całkiem udanej premierze na PlayStation cztery doczłapać się wreszcie na pecety. Dobre jednak i to, bo inne platformy jeszcze sobie na ten świetnie wyglądający tytuł trochę poczekają.
Yo, what up?
W tym momencie spełniają się najskrytsze marzenia wielu zapalonych miłośników kosmicznych strategii. Powrót Homeworlda, nawet jeśli to tylko odświeżone dwie pierwsze jego części, to coś obok czego nie sposób przejść obojętnie. Diabeł tkwi bowiem w szczegółach. Zresztą co tu dużo gadać, sami zobaczcie, jak teraz wygląda ta genialna produkcja. Coś fantastycznego. Dla jednych ideał japońskiego anime, dla drugich zjawisko totalnie niezrozumiałe.
Fierce battles of Goku and others will be reborn. Take the universe by storm and break tradition.
Podniebne walki, strzelanie promieniami z palców, teleportacje czy ewolucje na wyższe poziomy mocy są w stanie ogarnąć chyba tylko ci najwierniejsi fani serii.
A new excitement awaits.
Dla nich ten tytuł to prawdziwe Eldorado. Jeśli czujesz się więc jednym z nich, to Kamehameha i do przodu. No i patrzcie Państwo, doszliśmy do końca tego miesiąca. Luty krótki jest, mimo to, jak widzicie, udało nam się upchnąć w nim całkiem sporo. Może i wielkiego wysypu hitów nie ma, ale narzekać na totalny ich brak też nie ma co. Szczególnie, że kolejne tygodnie dwa tysiące piętnastego roku zapowiadają się coraz lepiej i choć marzec bezapelacyjnie należeć będzie do pecetowego G T A pięć, To przecież będą tam jeszcze nowy Battlefield i wyścigowy Project Cars i krwawy Bloodborne i specjalna next-genowa edycja Borderlands. Tylko siadać, grać i nie umierać. Tą jakże optymistyczną wizją przyszłości żegnamy się z wami do następnego miesiąca. Trzymajcie się.